Kupujesz samochód i chcesz zobaczyć go jeszcze bliżej? Z polizingowe.pl odległość przestaje mieć znaczenie. W ramach strategii ciągłego rozwoju chcemy ułatwić użytkownikom oglądanie pojazdów i dlatego wprowadziliśmy wideoinspekcję. Ta nowoczesna usługa pozwala na jeszcze dokładniejsze sprawdzenie samochodu. Dzięki temu podczas licytacji Twojego wymarzonego auta nie pominiesz interesujących Cię szczegółów. Wystarczy stabilne łącze internetowe, smartfon oraz odpowiednia aplikacja. Nasz pracownik połączy się w umówionym terminie i sprawdzi Twoje sugestie. Zajrzymy we wszystkie dostępne miejsca. A Ty będziesz mieć jeszcze pełniejszy obraz licytowanego pojazdu. Gotowy zobaczyć samochód w pełni? Umów się na wideoinspekcję już teraz i miej oko na Twój przyszły samochód.